Dzień dobry, tu ja mówię. Na początku kartka z kalendarza. Albo nie, na początku to wyjaśnienie. Dlaczego tu, a nie tam? Dlatego tu, że tutaj stara już wyszarpała te wszystkie klomby swoje, a tam dopiero szarpie. Jakoś się tak złożyło, że w czasie nagrywania nastąpił konflikt interesów i musiałem się przenieść tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o kartkę z kalendarza, to dzisiaj tak, proszę Państwa. Mamy sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę śmierci Adolfa Hitlera, przynajmniej w tej e, oficjalnej wersji. Mamy ostatni dzień zdawania pitów. To się spaźnia, to niech się nie spaźnia, bo będzie płacił karę. Mamy, proszę Państwa, Noc Walpurgii, czyli sabat czarownic z trzydziestego na pierwszego maja. No i proszę Państwa, pięćdziesiąt dwa lata temu w szpitalu w Złotoryi, gdzie obecnie nie ma porodówki, a jest szpital psychiatryczny, urodził się, mówiący do Państwa te słowa, chłop z Biskupina. Proszę Państwa, kiedyś to się cieszyłem, kiedy były urodziny, bo to można było pójść do parku z kolegami, czasami z kolegami, z koleżankami. W tej wersji wolałem te spotkania, napić się orężady, porozmawiać o, o czym, o ludziach bezdomnych Żeromskiego, no, albo o tym, o Sokratesie, jaskini platońskiej. A teraz, proszę Państwa, powiem tyle. pięćdziesiąt dwa lata, symboliczna data i do tego symboliczne wydarzenia. Właśnie wybieram się w tym, dokładnie w tym dniu, już za godzinkę, do nie tak pobliskiej Zielonej Góry na konsultację z anestezjologiem. Także tyle mam do powiedzenia w kwestii urodzin, które się zaczynają po pięćdziesiątce. Proszę Państwa, inni mają jeszcze gorzej. Mamy na przykład takiego premiera Tuska, który zmierza już do siedemdziesiątki. I mamy w ostatnim dniu czy dniach do czynienia z szeregiem jakichś przedziwnych zjawisk. Trochę wczoraj tego dotknąłem i mam pewne wyrzuty sumienia, ponieważ znowu nastąpiło coś, co się człowiek często łapie, czyli takie myślenie liniowe, że jedno wydarzenie może być tłumaczone tylko w jeden sposób, w jeden sposób interpretowane. A tu się dzieje, proszę Państwa, coś niespotykanego i myślę, że nie będzie to zaklinaniem rzeczywistości, jeśli powiem, że no strach panu e, premierowi Tuskowi w oczy zagląda i popadł w jakąś panikę. No można już ponad wszelką wątpliwość powiedzieć, że jeśli mamy do czynienia z zapaleniem płuc, to to jest to fenomen na skalę światową. Trzeba by było pobrać jakieś osocze, czy co tam się pobiera i porobić szczepionki z Tuska dla wszystkich, bo on, z tego co pamiętam, w piątek ogłosił, że zapadł na płuca, a dzisiaj mamy wtorek, czyli co, parę dni, pięć, nawet nie. I już mamy cudowne ozdrowienie. Premier Tusk śmiga na konferencji i tu opowiada jakieś nie, niesamowite rzeczy. To znaczy z jednej strony grozi, że może być wojna, jak on przegra wybory, a z drugiej strony, że on robi wszystko, co może i nie wywołuje presji na prokuratora i służby specjalne w związku z tym, dlatego wczoraj ich wezwał na dywanik i potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby powsadzać z tych wszystkich spisów. Proszę Państwa, żebym ja nie znał Tuska, nie znał życia, nie znał polityki, to może bym te bajeczki wszystkie łykał. Wczoraj zwróciłem uwagę na to, że to może być zamach na Orlen i próba przemeblowania tej spółki w taki sposób, aby ona robiła biznesy, niekoniecznie dla Polski, ale robiła biznesy dla Platformy Obywatelskiej i różnych innych mocodawców i się z tego nie wycofuje. Natomiast chciałbym to uzupełnić w ramach korekty myślenia liniowego. Proszę Państwa, co się takiego dzieje, że no przecież to, to, to nie sposób inaczej zdefiniować niż tandetny teatrzyk, to co zrobił Tusk w ostatnich dniach. No i powstaje pytanie, po co on to robi? Co tu się takiego wydarzyło? Czego on się boi? A że się czegoś boi, to widać wyraźnie, że dochodzi do tak kuriozalnych zachowań i tak do, do kuriozalnych przedstawień. No i proszę Państwa, ta odpowiedź niekoniecznie musi być tak bardzo skomplikowana. Tusk dwukrotnie przegrał wybory. Pierwsze wybory, które przegrał, te parlamentarne, to efekt końcowy jest taki, że PiS utracił władzę, więc może sobie tutaj żartowi, żartować w tym stylu, jak żartował, że jest to pyrrusowe zwycięstwo i oby, i oby PiS ponosił jak najwięcej takich zwycięstw. Jeżeli chodzi o wybory samorządowe, to wiadomo, że statystyka trochę jest, przypomina tą panią spod latarni, tutaj może wykonać wszystko, za co się jej zapłaci, więc tutaj się Tusk też bawi w takie historie, że on tam odzyskał kilka sejmików, że PiS nie istnieje w, w miastach i tak dalej, chociaż de facto wybory przegrał i to różnicą naprawdę bolesną czteropunktową, gdy się mówiło, że PiS tonie i będzie to widać po raz pierwszy w wyborach samorządowych, gdzie będzie tak zwana mijanka. I teraz w ostatnich dniach pojawiło się arcyciekawe badanie sondażowe C B O S-u. Ono jest arcyciekawe dlatego, że to jest oczywiście pracownia rządowa i oni robią wszystko, co i tak, żeby rząd się na nich nie gniewał. No i proszę Państwa, z, z różnicy dwunastopunktowej pomiędzy PiS a P O została różnica dwupunktowa.
I to przed, przedostatnie badanie wyglądało tak, że P O ma trzydzieści pięć procent poparcia, a PiS zdaje się dwadzieścia trzy procent, a obecne wygląda tak, że P O ma dwadzieścia osiem procent poparcia, a PiS dwadzieścia sześć procent. No, ktoś słusznie zauważy, mówi, nie ma się czym podniecać. Po pierwsze są to sondaże, po drugie jest to C B O S. No ale właśnie o to chodzi, że jest to C B O S. Co się, proszę Państwa, dzieje, że państwowa, ściśle podlegająca aktualnej ekipie rządzącej pracownia wysyła taki komunikat, wysyła taki sondaż. Jeżeli sobie połączymy te wszystkie kropki i postaramy się zbudować z tego jakąś jedną figurę, no to nie wiem, proszę Państwa, co Państwu wychodzi, ale mnie wychodzi jeden wielki babok. Strach. Strach przed przegranymi wyborami europejskimi, bo tutaj, proszę Państwa, jeśli wynik będzie na przykład trzydzieści cztery do trzydziestu jeden dla PiSu, no to nie będzie już miejsca na uprawianie propagandy, a jeśli ta propaganda będzie uprawiana, no to będzie groteskowa. Więc wszystko, co się dzieje w tej chwili, w moim przekonaniu zaczyna zmierzać w jednym kierunku. To jest rozpaczliwa próba zbudowania frekwencji wyborczej. Tusk wie, że przy niskiej frekwencji jego wynik po pierwsze jest, stoi pod dużym znakiem zapytania, a, a po drugie, no tutaj mogą wpłynąć różne inne czynniki, które całkowicie mogą wywrócić do góry nogami proporcje, jeżeli chodzi o badania sondażowe. On z całą pewnością miał wewnętrzne badania sondażowe przy, przy okazji wyborów samorządowych, bo gdyby ich nie miał, to nie podjąłby takiej decyzji jak odstrzelenie lewicy. Pewnie zgodziłby się na ten kompromis, żeby pójść z lewicą, ale po to, żeby pokazać zwycięstwo nad PiSem, a nie postawił na to, żeby twardo redukować lewicę. No ale coś z tymi badaniami poszło nie tak. No i w związku z tym, proszę Państwa, mamy takie, a inne działania, rozpaczliwe działania. Ja to odczytuję jednoznacznie jako desperację i rozpacz. Na początku nie bardzo wiedziałem, z czym to połączyć, po co cały ten cyrk jest zorganizowany, a to jest, proszę Państwa, gra na mobilizację wyborczą. Czyli, ale czy to jest gra skuteczna? No tutaj mam szereg poważnych wątpliwości. Proszę Państwa, ta wypowiedź Tuska, która mówi o tym, że on potrzebuje więcej czasu, no to jest usprawiedliwianie się przed silnymi razem, którzy chcieliby już zobaczyć takie piękne sceny, znaczy w ich oczach piękne sceny, jak wyprowadzanie w kajdanach Wąsika czy Kamińskiego, osadzenie w areszcie. Tylko że oni by tu chcieli widzieć takie nazwiska właśnie jak Obajtek, jak Morawiecki, Kaczyński i Macierewicz i parę, paru innych prominentnych polityków z PiSu, bo oni na to czekali przez osiem lat. I to oni też w jakimś sensie, no może nie ten, na pewno nie ten ściśle żelazny elektro, elektorat spod szyldu Silni Razem, ale znaczna część elektoratu tej, tej nadbudowy też oczekiwała, że pokaże Tusk nową jakość polityki, że będzie to wyglądało zupełnie inaczej. Zapis, jeśli ktoś jest winny, to na takiej zasadzie, że prokurator stawia mu zarzuty, a za miesiąc sąd wydaje wyrok, bo to jest takie naiwne podejście tych ludzi. No ale tu widać wielkie zniecierpliwienie, widać zniecierpliwienie zarówno wśród fanatyków, bo przecież Giertych non-stop tu naciska na Tuska, a z Bodnarem to już jest niemalże w konflikcie, jeżeli chodzi o rozliczenia PiSu. Natomiast ten naiwny elektorat, który zrobił nadbudowę w wyborach parlamentarnych, no oczekiwał mniej więcej takiego ciągu zdarzeń, jak przedstawiłem przed chwilą, który jest nierealny, który jest niemożliwy do przeprowadzenia, na pewno nie w państwie prawa, no bo takie, takie zarzuty, takie oskarżenia i takie wyroki to mogą zapadać w tej przysłow- na tej przysłowiowej Białorusi, a nie w państwie demokratycznym, kiedy sama praca prokuratury wygląda, zwłaszcza przy takich sprawach jak Tusk odpala, że tu, tu PiS sponsorował Hezbollah. Nawiasem mówiąc, jest to, jest to opowieść memiczna. Nie wiem, dlaczego akurat sztab propagandowy PiSu nie wykorzystuje tego w taki prześmiewczy sposób, bo to jedyne, co można zrobić, zrobić to tak, a wręcz się prosi, to tak to potraktować. Więc to, co się dzieje w tej chwili, cała, cały ten teatrzyk Tuska urządzony pod jeszcze pretekstem choroby, nie wiem, czy tutaj było wydane L cztery, czy nie było wydane, no to jest, proszę Państwa, olbrzymi strach przed porażką europejską w wyborach europejskich, bo ta porażka, proszę Państwa, po tak krótkim czasie rządzenia, no byłaby czymś katastrofalnym. To by była informacja dla ekipy rządzącej katastrofalna. Gdyby się jeszcze nałożyły tu dwie porażki, czyli nie wszedłby, nie przekroczyłaby progu Lewica, a Koalicja Obywatelska zdobyłaby mniej głosów od PiSu, no to już by był podwójny, podwójny zły sygnał. Więc pytanie, czy ten sondaż wyborczy C B O S-u to jest przypadek, czy to jest jeden z elementów mobilizowania wyborców. Patrzcie, PiS nas goni, PiS nas ściga, a jak wygra PiS, to będzie wojna i wyjdziemy z Unii, bo tu już mniej więcej widać trzon propagandowy tej kampanii, jaką będzie prowadził Tusk. Czy, no bo nie sądzę, nie wierzę za bardzo w to, że taka sondażownia jak C B S z własnej inicjatywy przedstawiła sondaż, który miałby szkodzić Tuskowi, tej ekipie rządzącej. Tu jest jakieś podanie, podanie ręki oczywiście, podsunięcie argumentów i ten argument jest jednoznaczny. Patrzcie silni razem, patrzcie wolna, demokratyczna Polska, bo oni się lubią, uśmiechnięta, się lubią posługiwać takimi kłamstwami. Znów reżim pisowski i to jeszcze z Hezbollahem nas goni, a wiecie jak oni wygrają, co to będzie. Piekło kobiet i, e, i Putinizm i korki będą strzelały od szampana na Kremlu. Proszę Państwa, y, patrząc uważnie i z dystansu, bo to jest konieczne, nie taką właśnie wolą i chęcią, żeby Tuskowi się noga pośliznęła, chociaż za to zawsze trzeba trzymać kciuki, ale pozbywając się wszelkich antypatii, animozji i starając się stanąć, i, i gdy się postaramy stanąć z boku i popatrzeć na to obiektywnie, to naprawdę w oczach Tuska i w zachowaniu, w działaniach Tuska widać pewnego rodzaju desperację już. I ta desperacja musi też wynikać z tych badań, do których on ma dostęp, że te wybory są albo na styku, a być może już są wyniki badań, które pokazują, że PiS może te wybory wygrać. Dlatego jest też ostra akcja, ostra kampania, by przy-, przykleić do PiSu Hezbollah i pognębić Obajtka, żeby było jasne, proszę Państwa. Ja nie chcę tutaj występować w roli spin doktora Prawa i Sprawiedliwości. Ta sprawa z tym, tą dużą bańką, czy półtorej bańki, która poszła gdzieś tam w Szwajcarii, ona nie jest ciekawa. Ona nie pachnie atrakcyjnie i to rzeczywiście trzeba byłoby, trzeba byłoby sprawdzić. Ja oczywiście odrzucam ten idiotyczny argument, że to było jakieś porozumienie, że celowo Obajtek wdepnął w tą minę, w którą wdepnął. No wdepnął naiwnie. Tam raczej już, jeśli już się skłaniam w jakimś kierunku spiskowym, to chodziło o walki frakcyjne w ramach Zjednoczonej Prawicy, że tam ludzie Morawieckiego czy, czy Kamińskiego podsunęli Obajtkowi jakąś tam ekspertyzę służb, no to on nie chciał z tego korzystać, bo chciał prowadzić własne interesy i na tym poległ. To raczej w tym kierunku bym poszedł. Z drugiej strony to jest niestety słaby punkt PiSu i dlatego Tusk to wykorzystuje. Parę spraw nie zostało załatwionych tak, jak powinno, jak powinny były zostać załatwione. Na sto procent będą wypływały jakieś jeszcze kolejne taśmy, maile z mniej lub bardziej rozdymanymi aferami, ale to też jest, proszę Państwa, balast, jaki zaciągnie za sobą sam PiS, jeśli nie potrafili się między sobą dogadać w odpowiedni sposób, jeśli to, co się działo w ostatnim czasie, chociażby z budowaniem list do Parlamentu Europejskiego w sposób no, mało estetycznym wypłynęło w, w przestrzeń publiczną, no to, to są przecież poważne obciążenia. Państwo też mi często zadajecie pytanie, no jak możesz bronić, czy możesz jeszcze tam zachęcać, czy sam mówisz, że będziesz głosował na PiS, skoro wydarzyło się to, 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 to i to. Odpowiadam Państwu najbardziej uczciwie, jak potrafię. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że wydarzyło się to, to, to i jeszcze parę innych rzeczy, o których pewnie nie wiemy, a być może się w tej kampanii, która na czystą się zapowiada, dowiemy. No ale później e, następuje, proszę Państwa, coś takiego, co też przerabialiśmy milion razy, no brutalne zderzenie z rzeczywistością. No nie tak dawno mówiłem o tym, że jest nie do zniesienia w wymiarze estetycznym to, co Jarosław Kaczyński robi z takimi ludźmi jak Kurski na przykład, czy, czy pani Gosiewska, czyniąc z nich czołowe postaci i twarze PiSu, a nie, a nie dość, że twarze PiSu, to jeszcze, to jeszcze te twarze kampanii. No ale później, proszę Państwa, czytam, że Tusk na siedemdziesiąt siedem tysięcy sposobów próbuje uwalić C P K i przymierza się do tego już coraz bardziej poważnie. No i mamy po jednej stronie twarz Kurskiego, a po, po drugiej stronie, proszę Państwa, inwestycje wielomiliardowe, które mogą decydować o losach Polski, o, o rozwoju naszym gospodarczym. No więc która ta szala tutaj, tutaj przeważa? Zdaję sobie też, proszę Państwa, sprawę, że jesteście zmęczeni tego rodzaju argumentacją, no ale ja nic na to nie poradzę, że ta rzeczywistość się nie zmienia. No mamy po jednej stronie partię taką, jaką mamy, ona jest daleka od ideała, ideału, a czasami mam wrażenie, że jest daleka od przeciętności, no ale po drugiej stronie mamy zło najgorsze, mamy Donalda Tuska, ucieleśnienie tego zła i mamy projekty, które niszczą Polskę. No więc cóż robić w takiej sytuacji? No naprawdę stawiać Kurskiego i takie projekty jak C P K, czy bezpieczeństwo Polski, czy rozwój Polski na, na jednym poziomie? No nie, proszę Państwa, trzeba o tym mówić, co jest złego po stronie tej e, momentami wyjątkowo topar, topornej formacji, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość, formacji nie wyciągającej wniosków z własnych błędów, no ale nie możemy iść na dno razem z nimi, proszę Państwa, bo y, tutaj chodzi o sprawy ważniejsze i, i poważniejsze. I to, że Tusk trzęsie gaciami przed tymi wyborami, proszę Państwa, to jest doskonale, doskonała o, okazja, żeby mu te gacie przyczepać. A to, że się tak dzieje, no to widać gołym okiem i warto by było tej szansy nie zmarnować. Ja nie mam siły, proszę Państwa, żeby agitować za, za kimkolwiek. Ja sobie wymyśliłem, że w tych wyborach poprę któregoś z polityków suwerennej Polski z bardzo prostego powodu, bo oni w tym wymiarze europejskim, w polityce z Unią Europejską, tymi wszystkimi szaleństwami, zielonymi ładami zachowywali się najbardziej konsekwentnie z całej Zjednoczonej, Zjednoczonej Prawicy, natomiast do obozu Morawieckiego ludzie mają słuszne pretensje, ja nie zamierzam tych pretensji prostować, bo musiałbym sam sobie połamać kręgosłup moralny. No ale priorytetem jak zwykle jest jedno, dokopać Tuskowi, bo to jest doskonały moment a to, na to, aby nastąpił przełom w tych nastrojach i notowaniach i tego najwyraźniej się Tusk, proszę Państwa, w ostatnim czasie boi i dlatego tak no desperacko, nieudolnie, bo to zawsze jak to jest to odniesienie do sportu, do piłki nożnej, chociażby gdy się bardzo chce, to, to mało co wychodzi, jest tutaj jak najbardziej adekwatne. Bo Tusk propagandę potrafi znacznie lepiej, potrafi w propagandzie znacznie lepiej się poruszać niż to, co przedstawił w ostatnich dniach. No ale skoro tak, e, tak nieudolnie, a z, jedno, a z drugiej strony z taką determinacją próbuje odpalić propagandę mobilizującą elektorat, no to tam naprawdę, proszę Państwa, musi być nieciekawie w, w tych wszystkich badaniach, które spływają na biurko Tuska i stąd taka, a nie inna nerwowa reakcja z jego strony. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy e, wnioski. Wszystko, co służy naszemu wspólnemu interesowi, powinno być na przedmiotem naszej uwagi. Natomiast te wszystkie detaliczne sprawy, irytujące, kurskie, niekurskie, e, no jakby tu Państwu powiedzieć, żeby nie zełgać, a jeszcze jednocześnie oddać sedno sprawy, no nie mogą być pominięte, ale nie możemy ich też traktować na równi z tymi wszystkimi zagrożeniami, jakie niesie za sobą ta najgorsza z możliwych władz, jaka jest w tej chwili przy sterach. I wszystko, co będzie służyło porażce, porażce tej władzy, będzie korzystne dla nas, będzie korzystne dla Polski. Tu się, proszę Państwa, w tym prostym równaniu nic nie zmienia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.